Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie makijaż walentynkowy, ponieważ zbliżają się walentynki. Jak widzicie, jestem totalnie bez makijażu, mam nałożony aktualnie tylko krem, plus tonik, plus takie zwykłe, normalne kosmetyki. Mam tło różowe, dawno go nie zakładałam. I mam nadzieję, że jakoś ten filmik wyjdzie, ponieważ mam problem z ustawieniem telefonu na statywie plus jeszcze lampy. Właśnie widzicie w moich okularach lampę, która mi się po prostu odbija, ale w reszcie filmiku po prostu tego nie będzie. Może być trochę na zdjęciach, ale postaram się, żeby nie było. Mam nadzieję, że jakoś ten filmik wyjdzie, że jakoś go fajnie nagram, żebyście wszystko mieli pokazane. Teoretycznie nie mam pomysłu jeszcze na makijaż. Wiem, że chcę na pewno mieć czerwoną szminkę, plus kolory to czerwień, róż, kolory walentynkowe, klasycznie. Nie chciałabym, żeby wyszło podobnie jak rok temu. Może kojarzycie mój makijaż walentynkowy z tamtego roku w niebieskich włosach, a boję się, że może taki wyjść. Chciałabym spróbować zrobić serduszka tutaj pod okiem czarne, ponieważ czerwonego eyelinera nie mam. Chciałabym go kupić, ale jednak na razie nie posiadam, mam tylko czarny eyeliner. Spróbuję po prostu coś wykombinować, także zapraszam do oglądania. Filmik będzie na przyspieszeniu, takie krótkie przywitanie, takie tutaj normalne. Także mam nadzieję, że się film spodoba. No i zapraszam do oglądania.
Także makijaż zakończony. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja osobiście podoba mi się. Po prostu. Bardzo, bardzo mi się podoba. Jestem zszokowana, że wyszło mi to nawet tak ładnie. Jest trochę podobnie do zeszłego roku, ponieważ kolory, pomadka są użyte te same, ponieważ no nie mam nic nowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!